Witam Was, kochani, serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj Wam pokażę palety zwrotów z Kaufnetu, jakich jeszcze nigdy, nigdy nie było i nie wiem, czy się w ogóle powtórzą takie towary. Wczoraj był stream, mogliście zobaczyć na tym streamie, co trafiliśmy, a były to takie grube fanty, że ja się tego w ogóle nie spodziewałem. Także dzisiejszy film będzie bardzo gruby. No i nic więcej Wam nie mówię. Zaczynamy od jednej palety, mamy dwie, także będą dwa odcinki, to jest pierwszy. I co? Zapraszam Was na film. Zaczynamy, kochani, z pierwszą rzeczą. A pierwszą rzeczą mamy case do telefonu, do Samsunga jakiegoś S9 Plus, czy tam S9. Faktycznie, ktoś mi mówił na streamie, że to jest do S9. Faktycznie jest do S9. Nie chciałem mu wierzyć, no ale taki już jestem. Także dobra, lecimy dalej. Abrillo. Mamy LEDowe te żarówki? LEDowe żarówki mamy. Dwie paczki w ogóle, także myślę, że spoko, zafoliowane, nowe. Mam nadzieję, że tam nie ma włożonych spalonych żarówek. Są to LEDowe żarówki, więc energooszczędne, bardzo mało pobierające prądu. Podejrzewam, że jasne, ale żarówki zostają u mnie, bo żarówek u mnie zawsze jest brak. Także żaróweczki zostają. A my lecimy z kolejnym przedmiotem, którym będzie coś nietypowego, podejrzewam, dlatego że jest dosyć duży karton. I jak to otwierałem na streamie, to naprawdę zastanawiałem się, o co tu w ogóle chodzi, nie? Ale zobaczcie, Discreet. To brzmi co najmniej źle. Zobaczymy sobie, co tu mamy w kartonie i słuchajcie, to jest cały karton, calutki karton pod pasek, nie? Calutki karton pod pasek. Nie wiem, czy to zostanie, czy moja dziewczyna tego będzie chciała używać, czy po prostu pójdzie na sprzedaż, ale szczerze, policzyłem to po 10 zł za paczkę i wyszło 280 zł, bo jest 28 paczek. Także naprawdę myślę, że bardzo fajny zarobek z tego jest, a podpaski chyba zawsze sprzedają, tym bardziej na jakichś giełdach bądź innych targach i tak dalej, i tak dalej. Okej, dalej. Kolejną rzeczą, którą znaleźliśmy w palecie, nie wiedzieliśmy kompletnie, co to jest, musiałem rozerwać troszkę papier nawet, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Wiecie, co to jest? To są rolki do terminala płatniczego bądź kasy fiskalnej. Takie roleczki, na których drukujemy paragony. Także myślę, że akurat się przydadzą, więc one też zostają. Nie liczyłem żadnej wartości, jeżeli chodzi o te roleczki. No, a my lecimy z coraz to grubszymi rzeczami, a czekajcie, bo naprawdę będzie mega, mega grubo i ja wam to obiecuję dzisiaj, nie? Dobrze, troszkę droższa rzecz. Dekoder DVB-T Edition. Edison czy Edition, nieważne, DVB-T2, czyli nowa jakość, która wchodzi w Polsce, nowy system cyfrowy DVB-T2. Niestety jeden telewizor u mnie w domu nie ma DVB-T2, także ten właśnie DVB-T zostaje w domu, za który sobie muszę sam zapłacić około stówki, bo po tyle chodzą dekodery. Jest w pełni nowy, zapakowany, zafoliowany. No. I on zostaje, czyli jak na razie to połowa rzeczy w ogóle zostaje w domu i no ale co, kto bogatemu zabroni, nie? <laughs> Oczywiście żartuję. Milionów jeszcze na tym nie zarobiliśmy, ale będzie milion na zwrotach, tak jak ten drugi kanał na YouTubie. Dobra, lecimy z czymś większym.
Coś większego, a to żeśmy już zapakowali kurczę, taśmą. To Wam pokażę, no już muszę to odpakować, najwyżej taśmę jeszcze raz zapakujemy. Słuchajcie, dostaliśmy cały stos kopert na łapówki, także jeżeli coś chcecie, to oczywiście kopertę wysyłam, wraca do mnie pełna. Mam nadzieję, że bardzo dobry temat. Zapakowujemy, zafoliowujemy, pyk, odkładamy na bok. Ok, lecimy dalej. Proszę, to co dzieci lubią najbardziej, kredki. Kredki, jak chyba w każdym boksie z Amazona mamy kredki, czyli jakaś rzecz biurowa dla dzieci. Kredki dodaję do różnych zamówień od moich widzów. Jakieś tam zestawy, pisaki, mazaki, to wszystko po prostu jest dla Was. To kosztuje dosyć dużo pieniędzy, a jak ktoś ma jakieś dziecko w domu, to jest zawsze zadowolone, bo może sobie czymś porysować, a naprawdę niektóre pisaki i tak dalej są tak zajebiste, że po prostu no miażdżą totalnie to, co można kupić w Polsce, a jak już kupujemy, to jest to bardzo, bardzo drogie. Dobra, przechodzimy do ciut innych rzeczy. SatLink. Słuchajcie, to jest w ogóle, myślałem na początku, że to jest terminal płatniczy, kasa czy coś takiego. Zobaczcie, mamy pudełko. W pudełku jest taki gadżet, nie? Gadżet totalnie w ogóle nie wiem, o co chodzi z nim. Tym bardziej, że ma wejście w ogóle HDMI, jakieś tam inne rzeczy. O, odpalamy sobie i się odpala gdzieś tam jakiś no signal. Co tu jeszcze jest? Jakaś głośność, wszystko, skan. Odpali się, odpali się, SatLink. Słuchajcie, jest to urządzenie do ustalania sygnału DVB-T, czy tam DVB-T2. Naprawdę spoko, spoko rzecz. Nie wiem, jak zbytna to jest, bo totalnie nie wiem, kto takie rzeczy kupuje i do czego się je używa gdzieś tam. No bo raz jak ktoś chce w domu zamontować telewizję, no to raczej nie będzie kupował takiego sprzętu za 500 czy tam 600 zł, bo tyle generalnie on kosztuje. Także ja tam chyba go wystawiłem za 400. No i tyle. Po prostu jest, myślę, że spoko, spoko sprawa. Myślę, że nawet na tym można telewizję oglądać, bo ma ekran i jak odbierze sygnał, to podejrzewam, że TV normalnie działa. Także dobra, to sobie przekładamy na bok. Kolejna, kolejna rzecz, kolejne kredki. Kredki dla młodych, tak samo dla dzieci. Oczywiście też wpadają do kogoś w paczce, w prezencie. Proszę, mamy bardzo dobrą, fajną rzecz, czyli kolejny pusty worek. Ale to jest nic, bo jeszcze mieliśmy pusty karton po tych. Po czym to było?
To po taśmie klejącej.
Po taśmie klejącej, dokładnie. Muszę sobie przybliżyć troszkę te rzeczy. O! Kolejna rzecz warta 5 zł. Mysz. Kiedyś była na taką mysz, kiedyś były szumy, były w ogóle jakieś... się ludzie rzucali na to, a to takie myszki były dosyć średnie moim zdaniem. Mi nigdy się tym wygodnie nie pracowało. 5 zł, taka mysz verbatim. Dodajemy do naszego podsumowania. W ogóle potem Wam zrobię podsumowanie całkowicie, ile to wyszło, ile kosztowało. Nie będę pisał cen pod każdym z produktów, bo mam taki totalny młyn z wystawianiem aukcji, z ogarnianiem dla Was paczek, że naprawdę no nie mam czasu, żeby to zmontować tak, jakbym chciał. Ale będziecie mieli wszystko w podsumowaniu, o którym Wam powiem na samym końcu tego filmu i zostańcie do końca, bo będzie dla Was konkurs. A jaki, no to za chwilę się dowiecie, ale no, lecimy dalej.
Proszę bardzo, rzecz kolejna, tego w ogóle nie otworzyłem na streamie, więc otworzę to teraz, bo nawet nie wiem, co to jest, powiem wam szczerze. Jakieś nóżki dziwne, śmieszne. Z jakimś pręcikiem. Szczerze? No cholera wie, nie wiem, o co tu chodzi. Adam Hall. Nie wiem, czy to są jakieś podstawki do głośników, czy coś takiego. Może tak być zresztą, no nie mam żadnego pojęcia. Ale tego też nie liczyłem, bo totalnie nie wiedziałem, co to kurde jest, nie? Adam Hall. Musimy zobaczyć, co to jest w ogóle w necie, bo nie mam żadnego pojęcia. Jakieś podstawki pod głośniki i tak dalej. Dobra, jeszcze mamy malutkie rzeczy. Wyciągnę już po dwie. Pineski zostają w biurze, no bo pineski jak pineski, też nie liczę wartości. Wszystko zostaje z tej palety, w ogóle to jest jakaś parodia. Zostają. I to w ogóle nie mam żadnego pojęcia, co to jest. Nie liczyłem tego w ogóle cenowo, bo nie mam żadnego pojęcia, co to jest. Możecie mi powiedzieć, co to jest do cholery, bo ja nie wiem, jakiś toner. Jak ktoś tam pisał, że to jest coś do maszyny do pisania. Ja powiem szczerze, nie wiem. Nie wiem, do czego to jest, także odkładam. I napiszcie mi w komentarzu, jeżeli ktoś wie, co to jest i do czego to służy. Dobra, i lecimy chyba z grubszymi rzeczami. Nie, jeszcze jedna rzecz, której nie ma. Jest kabel do radia, do jakichś tam różnych rzeczy ze zwykłą końcówką. Kabel liczy za dyszkę. I lecimy teraz do rzeczy grubszych i mam nadzieję bardziej dochodowych, a raczej wiem to, że są bardziej dochodowe, bo już to otworzyliśmy na streamie. Słuchajcie, teraz musiałem aż wstać, bo rzeczy są naprawdę duże, więc pokażę Wam teraz, co znaleźliśmy jeszcze w tej palecie i co jest z tymi rzeczami nie tak, albo są całkiem sprawne. Teraz patrzcie na to, co wyciągam. A pierwsza rzecz, którą wyciągam, jest to niszczarka do dokumentów i do papieru. Ta niszczarka akurat jest niestety uszkodzona w ten sposób, że ma zabrudzony tutaj czujnik i nie wykrywa papieru. Generalnie ona działa, wszystko tutaj się odpala, ale nie ma, czujnik nie załącza, że tak powiem, tej mielarki do niszczenia papieru. Także ona jest generalnie do naprawienia, ale myślę, że to nie jest żaden problem. Totalnie żaden. Także ją sobie odkładam na bok. Dobra. I teraz zobaczcie na to. GoPro Max. Nówka GoPro Max. Odpakowaliśmy już to na streamie, dlatego jest niewłożona. Powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczony tym naprawdę mega, dlatego że to kosztuje 2000 zł u nas. Na necie chyba kosztowało 2,5 czy 2900, tak dobrze mówię? Jakoś tak, już teraz nie pamiętam. Chyba 2000, zaraz sobie sprawdzę, ile to u nas kosztuje. 2000, tak, to jest GoPro za dwa koła. Powiem Wam szczerze, jestem zaskoczony tym zwrotem, a naprawdę nie będę już tego rozpakowywał. Są wszystkie akcesoria, oprócz baterii niestety. Baterii nie ma, ale GoPro jest nowe, także no naprawdę zajebisty chyba zwrot. Odkładamy, mamy dwójkę. Przypominam, że za całość, za te dwa boksy zapłaciłem 6500 zł, także tak to wygląda i zaraz Wam pokażę, co jeszcze trafiliśmy, bo jeżeli było GoPro Max, to musimy oczywiście mieć GoPro Hero 5. Nowiutkie GoPro Hero 5 w całym komplecie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, 1000 zł jest do oddania. W sklepie macie 1400-1500 zł. GoPro jest nówka ze wszystkimi akcesoriami, także naprawdę zajebista rzecz. Jakbym naprawdę nie chciał tego sprzedawać, a raczej nie musiał tego sprzedawać, to co? Zostawiłbym sobie na jakieś urbexy na pewno, bo takiej jakości żadnej kamery nie będę miał, a wygody z użytkowania też. Już Wam pokazuję.
Kolejny karton, który otwieraliśmy ostatnio. Jest to kolejna niszczarka do papieru. Kolejna niszczarka z Amazon Basic. I ta niszczarka jest w pełni sprawna. Jedyne, co musiałem z nią zrobić, to ją wyczyścić, bo ktoś zapchał ją papierem. I niestety, no, musiałem ją po prostu wyczyścić. Niszczarka chyba też zostaje w firmie, bo przyda mi się na niszczenie dokumentów, także niszczarka zostaje. Nie jest to jakiś nie wiadomo jak duży zarobek, ale jednak coś tam kosztuje. Włożę sobie ją z powrotem. Wypchamy to. Ale myślę, że spokojnie 100-150 zł można taką niszczareczkę wziąć. I ostatnia rzecz, taka sama jak poprzednia, czyli no już nie będę brał tego kufra całego, niszczarka. Ten sam model Amazon Basic. Ta niszczarka akurat nie ma, nie włącza się silnik po prostu. Działa, zapala się, ale silnik się nie włącza. No i jest to po prostu produkt do przejrzenia. Jeżeli się uda to zrobić, czy jakiś tam kabelek się odlutował, to oczywiście zrobimy ją w dobrej cenie. Dobra, i mamy ostatnie dwie rzeczy, które naprawdę zaskoczyły mnie totalnie na streamie. Niestety nie mogłem ich sprawdzić, ale nie dałem rady spać i musiałem o 1:30 w nocy podłączyć dwa głośniki, które Wam teraz pokażę. Raz i dwa. Tak, jest to Home Sound System z Sonosa i uwierzcie mi, że to gra tak dobrze, że ja w ogóle jestem zaskoczony. Ja naprawdę jestem melomanem i uwielbiam rzeczy muzyczne, jakieś głośniki, kolumny i wzmacniacze i takie inne rzeczy, ale to przebiło moje totalnie najszersze, największe oczekiwania. Rozwaliło totalnie system, można je połączyć w parę, można dokupić subwoofery, soundbary i tak dalej, a ponadto jest to tak droga firma, że masakra. Za te dwa głośniki trzeba zapłacić w sklepie ponad 2000 zł. Dostałem je nowe. U mnie są one za 1000 chyba 500 czy 400 zł, za dwie sztuki oczywiście. Na necie można znaleźć po 600, po 700 zł używki, także myślę, że cena jest zajebista. Faktycznie opakowanie może trochę jest niefajne, ale pokażę Wam, jak one wyglądają w środku. Naprawdę jest to totalny sztos, sztos nad sztosami. Zobaczcie, jest instrukcja, jest coś takiego, jest głośnik, który muszę oczywiście odłożyć pudełko, jest głośnik, cholernie ciężki, powiem Wam szczerze, ale wygląda to tak, można go położyć na statywie, można go połączyć na statywie, można go, nie wiem, położyć wszędzie. Najlepsze jest to, że te głośniki łączą się bezprzewodowo między sobą, można zrobić sobie totalnie całe jakby oddzielne kino takie w domu, można sobie je podłączyć, nie wiem, w sypialni, w kuchni, w łazience, wszędzie, bo są wodoodporne, to jest też super sprawa. Podłączamy je przez internet, musi być jeden podłączony do internetu, reszta komunikuje się poprzez Wi-Fi i na każdym możemy puścić oddzielnie osobną piosenkę, albo możemy wszystkie połączyć w jeden jakby system. Jest to totalny sztos, można puszczać jakieś tam Spotify'e. Poza tym jest też Alexa, która No, robi też robotę, można sterować inteligentnym domem, bądź też Amazon, co to było? Amazon? Nie, Google Assistant, właśnie. Alexa jest od Amazona chyba właśnie, a Google Assistant jest od Google'a po prostu i też można nim sterować, także powiem Wam szczerze, no robi to robotę i te głośniki, no najchętniej sobie zostawił, ale no zarobku by wtedy nie było. Także słuchajcie, przechodzimy do podsumowania i konkursu, także zostańcie tutaj dalej. Zacznijmy od podsumowania. Podsumowanie jest takie, że za obie palety, której drugiej jeszcze nie widzieliście, ale za obie palety zapłaciłem 6,5 tysiąca złotych. Z tej palety, którą otworzyliśmy, mamy 5245 złotych. Za tyle po prostu mamy towaru. No i myślę, że jest to mega, mega fajny zarobek na tej jednym boksie, gdzie mamy jeszcze drugi, a tam jest tyle przedmiotów, że nie wiem w ogóle, jak wam to wszystko pokażę w kolejnym filmie, ale mam nadzieję, że znaczy mam nadzieję, myślę, że chyba pokażę wam tylko te najlepsze rzeczy, bo naprawdę jest tego mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Słuchajcie, zostawcie łapę, suba, dzwonek i komentarz pod tym filmem, a najlepszy komentarz wygrywa. A co wygrywa? Wygrywa słuchawki JBL. Jakie to są słuchawki? JBL Tune 205 Bluetooth. Słuchawki JBL-a na Bluetooth. Także osoba, która napisze najlepszy komentarz, dlaczego to ona powinna dostać te słuchawki, zgarnia je. I myślę, że jest to mega fajny gifcik dla Was, mega fajny konkursik. I słuchajcie, tutaj liczy się tak naprawdę kreatywność wasza. Jeżeli będziecie kreatywni, to na pewno wybiorę jakiś mega fajny komentarz. Liczę na bardzo dużo komentarzy, żebym miał co czytać. No, a ja się z wami tymczasem żegnam. Lecę do nagrywania kolejnego filmu, lecę do montowania filmów i wysyłania wam wszystkim paczek. Także trzymajcie się i hej!